Twoje oczy potrzebują nawilżenia? Mamy booster. Spider Aqua Eye Booster to przełomowy koreański zabieg dla skóry pod oczami. Nawilża, wygładza i rozświetla już po jednej sesji. Jego sekret to polipeptyd pająka. Biomedyczna innowacja inspirowana technologią jedwabiu wspiera głęboką regenerację i elastyczność. Dzięki peptydom biomimetycznym i polinukleotydom skóra staje się gęstsza, jędrniejsza i sprężysta. Wyraźnie spłyca linie i zmarszczki mimiczne, rozświetla cienie, poprawia miękkość i napięcie okolic oczu. Mocznik i kwas hialuronowy zapewniają długotrwałe nawilżenie i intensywną odbudowę bariery ochronnej. Wymagana jest seria 3 zabiegów co 3-4 tygodnie, każdy za około 750 zł, tylko w profesjonalnym gabinecie. Zabieg nie jest odpowiedni przy aktywnych infekcjach skóry, stanach zapalnych, ciąży, karmieniu piersią czy zaburzeniach krzepnięcia. Możliwe są przejściowe zaczerwienienia lub niewielki obrzęk, które ustępują po kilku dniach. Chcesz dowiedzieć się więcej i uzyskać indywidualną poradę eksperta? Odwiedź naszą stronę mediskin.pl. Link znajdziesz w opisie profilu. Zajrzyj tam i zapisz się na nasz newsletter, by otrzymywać więcej eksperckich porad prosto od specjalistów Mediskin w Bydgoszczy.